Cześć, siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie okleimy słupek A, czyli tą część frontu. I powiem Wam jedną rzecz, bo formatki przewidują ogólnie różnie te słupki, powiedzmy. To może być tak, że do tego rantu tutaj przy tej gumie, przy drzwiach będziemy mieć formatkę, która się skończy, lub przy tym rancie, lub w ogóle przy tych dwóch rantach, czyli będziemy mieć tylko ten pasek. My poszliśmy trochę o krok dalej i zawsze jeśli robimy sobie słupki A, same słupki A lub razem z całą ćwiartką, z całym tym tyłem, to sobie powiększamy. I w zależności od samochodu, nieraz jest to po prostu o siedem milimetrów, nieraz jest to o centymetr, naprawdę wszystko zależy. I w tym wypadku pokażę Wam właśnie oklejenie słupka A powiększonego o centymetr, żeby zawinąć sobie ten rancik oraz ten rancik. Oczywiście niektóre samochody nie pozwalają nam demontować e, różnych elementów, a nawet i klienci nie pozwalają demontować różnych elementów. No tutaj oczywiście kwestia tego przekonania klienta, żeby jednak można było zdemontować, ukryć folię i żeby jak najmniej była widoczna ta folia. I dlaczego też jest powiększona e, ta formateczka? Dlatego, żeby sobie zawinąć tą folię tutaj między tą szczelinę, a, słupek A, a błotnik. Teraz oczywiście Wam pokażę, jak my to robimy, bo też formatki przewidują do tego pierwszego rantu tutaj, żeby skończyć tą folię. No i niestety ta folia będzie widoczna. Także przechodzimy do procesu oklejenia. Ja już sobie odtłuściłem ten element. Zaraz sobie go spsikam wodą z szamponem. My używamy Fusiona na piętnaście litrów, bo sobie to wszystko robimy w Skega. Na piętnaście litrów dajemy sobie około siedmiu ośmiu pompek Fusiona. Wszystko zależy też na dobrą sprawę od Was, jak chcecie, żeby Wam się ta folia kleiła. My mamy taki, powiedzmy, schemat, że właśnie siedem osiem kropel na te piętnaście litrów jest ok. I tak, spsikamy sobie, wydmuchamy szczelinki, żeby pozbyć się ewentualnego piachu, syfku i tak dalej z tych elementów, powiedzmy, które sąsiadują nam z tym słupkiem. Kolejną ważną rzeczą jest oczywiście ściągnięcie dalej tych paprochów, które ewentualnie zostały po wydmuchaniu. My używamy sobie też oczywiście wody z Fusionem plus taką ściągaczkę.
Łapiemy sobie folię, ale delikatnie, żeby ona nam w tym miejscu się aż tak bardzo nie przykleiła. Musimy resztę uciągnąć, żeby pozbyć się tych wszystkich tutaj fartuchów, marcheweczek. Naprawdę delikatnie można po prostu pociągnąć i wyraklować. Zaraz sobie otworzymy drzwi, żeby tą folię schować do środka. Słuchajcie, też dlatego zostawiłem taki kawałek dwudziestocentymetrowy niewyraklowanego, niewyraklowanej powierzchni, ze względu na to, że będę musiał teraz tą folię raz, że pociągnąć do siebie, a dwa, trochę na boki, żeby ją schować tutaj właśnie w tą wnękę między błotnikiem a słupkiem A, żeby tego odcięcia nie było widać. Ja sobie użyję do tego też ciepłej wody, żeby ten materiał nam po prostu był łatwiejszy do rozciągania. Wystarczy sobie tam spsikać dobrze tą akurat ostatnią powierzchnię i ona już nam na pewno zrobiła się bardziej elastyczna. Chowam sobie tą folię pod spód i po prostu staram się ją zakotwiczyć na tych elementach. Jeśli się nie chce zakotwiczyć, można sobie podlać trochę e, alkoholem z wodą. Chwilkę musimy przytrzymać, żeby nam się to złapało. I teraz tą powierzchnię możemy sobie wyraklować. Pamiętajcie, że musimy wyraklować teraz bardziej do góry niż e, na dół, bo mamy ten rant, powiedzmy, już złapany. I dzięki temu, że mieliśmy taką dużą powierzchnię do tego naciągnięcia, nie powstała nam żadna linia czy przyciągnięcie kleju. I teraz kwestia tego, że musimy sobie też nalać tam trochę ciepłej wody, żeby wymyć pianę i żeby można było przykleić, złapać folię po prostu. Słuchajcie, jak proces zawinięcia tego słupka tutaj na te ranty mamy już za sobą. Oczywiście on nie jest dokończony, będziemy go dopiero wykończać na samym końcu. Można powiedzieć, że dopiero przy wyschnięciu, czyli też po paru godzinach dopiero się tym zajmiemy, żeby mieć pewność, że faktycznie nam gdzieś tam folia nie wróci, że ona się doklei. Przechodzimy sobie teraz do folii, która jeszcze dalej wisi, czyli zamykamy sobie ten rant, zamykamy sobie ten rant. Jak możecie zobaczyć, ten rancik powiedzmy nie jest tej samej długości, wysokości.
E, jeśli chodzi o zawinięcie, my sobie go przytniemy, ale przytniemy sobie go też na samym końcu, żeby nam się ta folia dokleiła. Ten rancik spsikuję sobie wodą z alkoholem izopropylowym. Pamiętajcie, że tu jest zawijka, że tu jest właśnie ten rancik. Nie róbcie takiego, takiej rzeczy, że od razu przechodzicie do zawijania pełnościowego i, i już tyle, tak? Bo gdzieniegdzie możemy zostawić sobie jakąś wodę i niestety na rancie będzie to brzydko widoczne. Warto przejechać sobie kilka razy po rancie w taki właśnie oto sposób, gdzie mamy pewność, że tą wodę sobie wypchniemy i nic nam tutaj nie powinno zostać. Przechodzimy do drugiego ranciku i robimy tą samą rzecz. Podlewamy sobie wodą z alkoholem izopropylowym. Tutaj musimy pamiętać, że są mocowania listwy, także na pewno będziemy musieli obciąć tą folię, ale to dopiero właśnie przy takim wyschnięciu i powtarzamy ten sam proces. Najpierw z rantu sobie raklujemy pozostałości wody. Delikatnie przechodzimy do tego, żeby już zachodzić na ten, powiedzmy, płaski elemencik. Jak możecie już zobaczyć, folia nam po prostu odstaje na tych właśnie mocowaniach, które sobie obetniemy. Minęło parę godzin. Tak jak mówiłem, warto zostawić sobie taki słupeczek na te kilka godzin, żeby ta woda nam doschła i faktycznie ona nam doschła. Bardzo fajnie tutaj ranciki się nam trzymają. Poświecę Wam. Widzicie, tutaj ten narożnik jest złapany i teraz możemy sobie elegancko po prostu obciąć tą folię. Tą marchewką kompletnie się na razie nie przejmujemy, bo zaraz sobie użyjemy opalarki i po prostu ją spróbuję rozprowadzić. I tak jak mówiłem Wam wcześniej, pół centymetra schowanej folii będziemy sobie obcinać. Podobnie jest z tym rancikiem, też on sobie bardzo fajnie tutaj siedzi. Ale tutaj proponuję zostawić sobie takie dwa centymetry. Ze względu na to, że tutaj nam, jak zamykamy sobie drzwi, wchodzi uszczelka, prawda? Znaczy wchodzi, no po prostu styka się razem z, z tym słupkiem. Nieraz jest tak, że te uszczelki potrafią być bardzo głębokie. Jeśli zostawimy sobie też pół centymetra, to przy otwieraniu po prostu będziemy sobie ją podrywać, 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 aż w końcu gdzieś tam nam się odklei. Dlatego takie centymetr dwa to jest naprawdę yy, najlepsza opcja.
I mały tip, jeśli chodzi o takie narożniki, warto sobie użyć takiego palniczka. To jest taka, powiedzmy, zapalniczka, zapalniczka bardziej niż palniczek, żeby sobie te krawędzie jeszcze delikatnie tak, powiedzmy, przyjarać, żeby one nam na pewno siedziały i się nie odkleiły. Oczywiście trzeba to robić mega z głową, bo chwila nieuwagi i możemy yy, po prostu gdzieś tam zmarszyć folię. Mam jeszcze jeden przykład do tego, jak można sobie, powiedzmy, dogrzać delikatnie taki, taki narożnik. Już Wam pokazuję. Ja używam takiego sprzętu. Jest to narzędzie do ułatwiające zamykanie narożników. Ono się nagrzewa i po prostu możemy sobie taki narożnik właśnie delikatnie, że tak powiem, przygrzać i mieć pewność, że ta folia nam się nie odklei. Kolejna dawka wiedzy za nami. Moim zdaniem ten słupek naprawdę wyszedł perfekcyjnie. Nie widać kompletnie, gdzie ta folia nam się kończy. No oczywiście jednym, jedną rzeczą, gdzie widać tą folię, no to jest tutaj, aczkolwiek ona jest widoczna w zasadzie tylko z jednej strony, gdy patrzymy sobie jakby stojąc z mojej perspektywy i widzę odcięcie, ale jeśli sobie staniemy z przodu, to tego odcięcia kompletnie nie widać. I tak powinien być yy, w zasadzie każdy ranc oklejony, wpuszczona ta folia. Oczywiście jeśli mamy możliwość. Kończymy. Zapraszam Was na nasze media społecznościowe SafeTi P P F Poland, TikTok, Instagram, Facebook. Zapraszam Was na kolejne nasze dawki wiedzy. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej.